Witam bardzo serdecznie. siedemdziesiąta trzecia Olimpiada, pierwszy etap, zadanie T trzy. Mamy balon obserwacyjny o masie e, całkowitej, czyli ten gaz, co tam jest tutaj konkretnie podane jest, że to jest hel. E, z gondolą i załogą e, ma tą masę M. No i on się unosi na jakiejś tam uwięzi, linie, czymkolwiek na wysokości H nad ziemią, gdzie mamy ciśnienie P jeden, no a temperatura tam wynosi T jeden. No i balon ma N moli helu w środku o temperaturze początkowo równej temperaturze otoczenia. Powłoka balonu jest wiotka, czyli y, może zmieniać y, swoje wymiary. No i tej masa liny, tej uwięzi, jest równa M i nie jest pomijalna z tym M dużym. No i nie ma wiatru. I naszym celem jest wyznaczyć pracę W, jaką należy wykonać, aby ściągnąć y, balon na ziemię, gdzie mamy ciśnienie P dwa. No i też musimy tutaj parę założeń mieć, że pomijamy opór powietrza, bo ściąganie jest na tyle wolne, ale tyle szybkie, że nie ma wymiany ciepła z otoczeniem, czyli przemiana jest adiabatyczną. To jest wszystko opisane. No i to też, że lina jest cały czas naprężona, czyli że jakby cały czas musimy działać jakąś siłą, no nie, że będzie tak, że zadziałamy do jakiegoś momentu i później nam sam balon spadnie. No i mamy jeszcze podane parę tutaj takich wielkości fizycznych i mamy też podać wynik liczbowy dla podanych konkretnych danych. Także nas w tym zadaniu interesuje praca, hmm, jaką my mamy wykonać. I praca to będzie oczywiście zmiana jakiejś energii. Tylko właśnie naszym celem jest ustalić, jakiej energii, ewentualnie jakieś inne tutaj elementy pracy, ale ja tutaj rozpiszę wszystko na energię. Także ja bym zrobił rysunek. To jest sytuacja początkowa. Mamy balon na tej, jak oni to nazwali, uwięzi. Sobie wisi nad gruntem. I tutaj jest H. I potem mamy sytuację końcową. Balon już na ziemi. Ja to oczywiście narysowałem tak, że tak powiem, takie bardzo rysunki. Niekoniecznie tutaj wszystko jest tak jak trzeba, ale bardziej to one są, żeby pewne kwestie sobie uzmysłowić. Czyli na pewno nam się zmieni <clears throat> energia potencjalna grawitacji, no bo tutaj obniżymy tę masę M o delta H, a w tym przypadku środek masy się o jedną drugą H obniży. No bo jest tutaj w połowie, no i tutaj jest na wysokości zero. Także to już możemy zapisać. <clears throat> Że to delta E całe to będzie delta E jeden plus jakieś tam inne delty, ale to może my właśnie rozpiszmy bardziej to delta jeden, co ja chcę przez to powiedzieć. Delta jeden to jest oczywiście zmiana energii potencjalnej grawitacji. I my jej nie zwiększamy, tylko ona się zmniejsza, zatem tutaj grawitacja wykonuje pracę, nie my, więc musi być na minusie. No i M plus jedna druga M, skąd to jedna druga, no bo tu byśmy mieli jedną drugą H, a chciałem H wyjąć przed nawias, to otrzymamy coś takiego. Także tutaj bardzo fajnie. Teraz pytanie, no jeszcze jakie, kurczę, inne energie będziemy mieć. Energia wewnętrzna. Tutaj mamy napisane, że nie ma wymiany ciepła z otoczeniem, czyli cała zmiana energii wewnętrznej jest yy, dokonywana za pomocą pracy. Także tutaj bardzo fajnie nam się to udało, że tak powiem, łatwo wybrnąć dzięki tej przemianie adiabatycznej zliczenia tego wszystkiego, czyli po prostu to jest N C V delta T, gdzie delta T to będzie temperatura końcowa, czyli T dwa minus T jeden. No jeszcze jakie energie? No coś by trzeba było z siłą oporu zrobić. Nie siłą oporu, tylko wyporu. No i tutaj jest sprawa troszeczkę <clears throat> trudniejsza, ale jest taki sprytny sposób, jak to zrobić. To też się pojawiło w jednym zadaniu, z, tam z pięćdziesiątej którejś, jak mi się zdaje, Olimpiady Fizycznej. A mianowicie zastanówmy się nad energią mm, atmosfery, tak jakby. Czyli tak, jak zabierzemy ten balon stąd, to atmosfera zajmie to miejsce, czyli będzie działać siłą, yy, yy, no po prostu <clears throat> yy, działając tym swoim ciśnieniem tutaj P jeden, yy, zmieni objętość yy, o to V jeden tutaj, yy, czyli ona wykona taką mm, pracę. No a my na dole wykonamy yy, podobną pracę, tylko tutaj wykonuje atmosfera, a tutaj my nad atmosferą, bo musimy ją rozsunąć na to V dwa przy ciśnieniu P dwa. E, czyli ta trzecia mm, delta E, e, to będzie P dwa V dwa minus P jeden V jeden. Także rozpisaliśmy to. Czyli W to będzie delta E, a to jest delta V jeden plus delta E dwa plus delta E trzy.
Teraz tylko trzeba się zająć obliczeniami. Także co ja bym tutaj sugerował? Bo my mamy podaną... <clears throat> Nie mamy podanego ani... <clears throat> Co mamy właśnie podane? T jeden i P jeden. Nie mamy V jeden, T dwa, V dwa. Czyli te zmienne trzeba jakoś rozpisać. I teraz pytanie, jak to zrobimy? Hmm. Także ja bym po prostu skorzystał z równania Clapeyrona, bo wiemy, że tam P V to jest N R T. Czyli to sobie możemy przekształcić do postaci, gdzie T będzie równe P V przez N R. Czyli to delta T tutejsze, czyli zapisane przez nas jako T dwa minus T jeden, to by było T dwa minus T jeden, to by było no, oczywiście yy, oczywiście tutaj chciałem to przepisać, ale my nie, nie, nie liczymy tej energii, tylko jakby zmianę temperatury samą, czyli po prostu P dwa V dwa, no i N R jest zawsze takie samo w tym przypadku, czyli otrzymamy coś takiego. Mm, no to fajnie, że to mamy, tylko dalej jest, są te dwie e, niestety czy stety e, dla nas e, zmienne. Także co my chcemy z tym zrobić? Trzeba skorzystać z drugiego równania, które nam podali, czyli to równanie adiabaty. P razy V, tutaj to V może wygląda jak małe od prędkości, ale no nie, nie jest nim. P razy V do kappa jest równe konstans, czyli P jeden razy V jeden do kappa to jest równe P dwa V dwa do kappa. Także możemy sobie to rozpisać na V dwa. E, czyli V dwa to by było e, P jeden przez P dwa. I z tego musimy wyciągnąć pierwiastek stopnia kappa, czyli podnieść do potęgi jeden przez kappa. No i jak wyciągniemy z V jeden pierwiastek stopnia kappa, to otrzymamy V jeden. Także tu akurat fajnie nam wyszło.
Mm. I co teraz? Teraz moim zdaniem najlepiej by było to i to nam pozamieniać. Konkretnie ten wyraz nas tu interesuje, bo on się też pojawia tutaj. Także już zajmijmy się może rozpisywaniem tych poszczególnych energii. Może zacznę od tej tutaj, bo to będzie nam potrzebne też w tym miejscu, także wykorzystamy później. Czyli to było nasze delta E, E trzy, jak się nie mylę. <clears throat> Jest to P dwa V dwa minus P jeden V jeden. Jeszcze się upewnię, że przepisałem dobre. Także to jest E trzy. No to dobra. Także za V dwa możemy podstawić P dwa, P jeden przez P dwa, jeden przez kappa razy V jeden minus P jeden razy V jeden. Tutaj bardzo prostym taką rzeczą, jaka nam się nasuwa na myśl od razu, jest wyciągnięcie tego V jeden przed nawias i ja bym tak zrobił. To by był P dwa, P jeden przez P dwa. E, tutaj niestety dwa razy nawias taki okrągły zwykły napiszę, ale to jakoś, że tak powiem, zbytnio groźne nie powinno być. No ale na przyszłość e, ładniej tu by było, jakby był nawias kwadratowy. Teraz jeszcze, jak to mamy, to trzeba sobie deltę E dwa policzyć. Mm, czyli to by było N C V i delta T w naszym przypadku to jest y, P dwa <clears throat> V dwa minus P jeden V jeden przez N R. Tu nam się to skróci, czyli byśmy mieli C V R. No i to możemy przepisać górę z tego miejsca. Także byłoby to tak samo jak tutaj, tylko już może ładniej zapiszę P dwa przez P jeden, E, no odwrót, P dwa razy P jeden przez P dwa i to wszystko jeszcze do potęgi jeden przez kappa, odjąć P jeden. E, no, dałem zły nawias. Mamy to policzone, czyli ja bym teraz już y, kontynuował to obliczanie i podstawił to ogólnie, że to jest W. No i do tego W najpierw może tą energię związaną z grawitacją, czyli minus M duże plus jedna druga M małe razy G H plus, przepiszmy to może, no E trzy, bo jest prostsze, w, nie jest tutaj elementów, czyli V jeden, P dwa, P jeden przez P dwa, no, zły nawias, ale już się poprawiam, jeden przez kappa minus P jeden. No i jeszcze musimy uwzględnić tą E z dwójką, czyli plus C V przez R razy V jeden. No i ten nawias przepisujemy tak jak w tym wcześniejszym przypadku. Już mi się powoli miejsce kończy, ale na szczęście tą tablicę można przesuwać w nieskończoność, ale nie jest to po prostu jakiś bar- jakoś bardzo wygodne. <clears throat> Tu mamy dwa razy ten sam nawias. I jeszcze mamy w obu przypadkach V jeden. Dlaczego by nie zrobić tak, żeby to wyciągnąć przed nawias? I tak zróbmy. Czyli ten początek nam pozostanie ten sam. No i V jeden, P dwa, P jeden przez P dwa do potęgi jeden przez kappa minus P jeden. I tutaj z nawiasów otrzymamy <clears throat> taki zwykły już nawias C R, znaczy C V przez R plus jeden, bo tu nic nie ma. Fajnie, że nam się uprościło. Ale tutaj jeszcze można zrobić jedną rzecz, która nam uprości pewne rzeczy. Yy, czyli tak, yy, dalej początek pozostaje bez zmian. Yy, te kolejne elementy yy, też, tylko tutaj bym wszystko podzielił przez P jeden, czyli po prostu to P jeden bym tutaj wsadził przed nawias. I tu otrzymam P dwa przez P jeden, co jest w zasadzie tym do potęgi minus pierwszej. Minus jedynka. Nawias już niech będzie kwadratowy. Także bardzo fajnie nam się tutaj zaczyna wszystko upraszczać. Czyli to teraz możemy sobie pomnożyć i otrzymamy Plus P jeden V jeden, to pozostaje bez zmian. Tutaj otrzymamy po prostu P jeden przez P dwa do potęgi jeden przez K odjąć jeden, bo pomnożyliśmy razy to do minus pierwszej i się wykładniki dodają. Odjąć jeden, znowu zły nawias, już tak będzie często niestety, bo jakieś takie nawyki w człowieku zostają. E, także jesteśmy, coś czuję, blisko rozwiązania. Hmm, tylko jeszcze musimy wymyśleć je. E, no właśnie, i co teraz pytanie, jakie tutaj znaleźć triki obliczeniowe? E, także <clears throat> co ja bym tutaj sugerował? E, to z równania Clapeyrona, bo P jeden V jeden to jest N R T jeden w zasadzie. E, możemy tu sobie wsadzić i będziemy mieć e, wszystko już za pomocą e, tych wartości, które znamy, opisane. I drugą rzecz to już, że tak powiem, wyjdzie w praniu. Żebym tego minusa nie zgubił przy tym, bo już widzę, że coraz mniejszy się robi. Plus N T jeden, prawda? No i teraz, yy, czy tutaj chcemy to rozpisywać, tą kappę? Na razie mi się wydaje, że nie ma takiej potrzeby. jeden przez kappa. No i tutaj znowu zły nawias. E, tu już bym do wspólnego mianownika sprowadził, czyli C V plus R przez R. Teraz ja bym się tą kappą zajął. W definicji nam tutaj panowie podali, jak ktoś nie pamięta, że kappa to jest C V plus R przez C V, gdzie C V to jest trzy drugie R. Czyli w naszym przypadku kappa to by było trzy drugie R plus R przez trzy drugie R. Czyli <clears throat> skracając R, oczywiście trzeba wyjąć przed nawias najpierw, ale ja już to tutaj przyspieszę. Tutaj byśmy mieli pięć drugich przez trzy drugie, czyli pięć trzecich, jak dobrze liczę. Ale jeszcze się upewnię. Tak, pięć trzecich.
A więc wracamy tutaj i ja bym te wszystkie kapy, ery sobie po prostu pozamieniał jak należy już na wartości mm, e, liczbowe, po prostu ułamki, jakie nam powychodzą. Czyli ten nawias już przepisujemy, nie wiem po raz który, ale mm, liczny, że tak powiem. Plus N R T jeden, bo tego nie możemy zamienić. No i jeden przez kappa. jeden przez kappa to jest trzy piąte. To jest tak trzy piąte odjąć jeden, czyli minus dwie piąte. Czyli po prostu musimy odwrócić ten tutaj ułamek i będziemy mieć coś takiego. No bo minus dwie piąte to po prostu na minus skoczy i odwróci ułamek. Tutaj minus jeden i tutaj byśmy mieli trzy drugie R plus R przez R, czyli pięć, nie, nie plus, tylko razy. Tutaj będzie pięć drugich i przez jeden, pięć drugich R oczywiście przez jeden, czyli razy pięć drugich. Także powoli można sobie ten wynik tutaj rozpisywać. Mi się wydaje, że już wszystko mamy, ale jeszcze zerknę jeszcze raz, żeby mieć już taką stuprocentową pewność. Minus jeden, ja już to pięć drugich stawię tutaj, niech będzie. Tak jak patrzę teraz, to mi się wydaje, że wszystko jest dobrze, a teraz chwila dla kalkulatora, żeby to wpisać i już tutaj podaję konkretny wynik liczbowy. Także ja już mam wynik, jest to sześćdziesiąt trzy przecinek cztery dziewięć miliona, czyli można to zaokrąglić jako sześćdziesiąt trzy i pół miliona oczywiście jouli, czyli sześćdziesiąt trzy i pół megajouli. To jest nasz wynik. E, moja opinia odnośnie tego zadania jest takie ono dosyć tutaj konkretnie ten zabieg z E trzy jest taki nieintuicyjny, nie jest łatwo wpaść na to rozwiązanie. Te kwestie tutaj to troszeczkę bym powiedział, że są banały, przynajmniej na poziomie olimpiady, a jednak To przekształcenie może być problematyczne. Tym samym zakończyliśmy już pierwszy etap i całą siedemdziesiątą trzecią olimpiadę. Są oczywiście zadania doświadczalne i zadanie T cztery numeryczne, ale jego rozwiązania nie przedstawię. Także mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się na innym materiale, który też będzie pewnie jakieś ciekawe zagadnienie poruszał.